Koleżanka mieszka bardzo daleko. Druga koleżanka też mieszka bardzo daleko. Dopiero minął dzień, odkąd się przeprowadziła jedna, dopiero minęły 3 dni, odkąd się przeprowadziła druga, ale i tak, tak bardzo tęsknię. A ja za koleżanką tęsknię też bardzo. A za moją kuzynką wcale. Weź przestań, bo mi jest smutno przez ciebie. Ale przecież mamy siebie nawzajem. No właśnie. Ważne, że mamy siebie nawzajem. Tak. Racja. Możemy sobie ufać nawzajem, bo bardzo się lubimy. Ja ciebie nie lubię bardzo, wahaha. Nie no, bardzo cię lubię. Bardziej niż moją kuzynkę, bo mojej kuzynki nie lubię. Ona jest taka okropna, tylko przy niej tego nie mówiłam. Ja jej nienawidzę, ale ciebie bardzo lubię. Tylko nie mów jej o tym, żeby nie sprawić jej przykrości. Spokojnie, nie powiem jej, bo nie chcę sprawić jej przykrości. Przyjdziesz do mnie do domu dzisiaj po lekcjach? No jasne. Dzisiaj po lekcjach. Wiesz co? Ja dzisiaj też mam Netflixa, ale ekstra, super. A wiesz co? Wcale nie jest super, ponieważ moje koleżanki dzwoniły do mnie, że w ich nowych klasach nikt ich nie lubi. Przykro mi, że koleżanki w nowej klasie nikt nie lubi, ale że mojej kuzynki w klasie nikt nie lubi, to dobrze jej tak. Ja jej nienawidzę. Dlaczego jej nienawidzisz? Ponieważ jest moją kuzynką, po prostu jej nienawidzę. To włączymy Netflixa. Widziałaś ten nowy film? Nie, to obejrzyjmy. Trwa 4 godziny? No nie wiem, jak chcesz. No chcę obejrzeć i to bardzo. Ja też chcę bardzo obejrzeć ten film. To co, włączamy? Tak. I mam przekąski. Mam takie chipsy paprykowe i cebulowe, ale Tylko trochę, żeby mama nie była zła, że zjadam jej chipsy, bo sama sobie mogłam kupić. Okej? Okej. 4 godziny później. Jak to szybko minęło, ten film był taki fajny. Tak, cudowny i wspaniały był ten film. A pojedziesz razem ze mną na wycieczkę do pizzerii jutro? Jasne, to cudowny, świetny i wspaniały i nie wiadomo, jak jeszcze mam powiedzieć, nie do opisania fajny pomysł.